Macierze RS3412 to już najwyższa półka Synology, przeznaczone przede wszystkim do biznesu, do dużych firm enterprise'owych. Co jest takiego ciekawego? Przede wszystkim oczywiście interfejs jest oparty na DSM 4.0, czyli mamy ten sam HTML5, ale nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest funkcja High Availability, czyli wysokiej dostępności. Oznacza to, że możemy mieć dwie takie macierze, dokładnie identyczne. Specjalne oprogramowanie czuwa nad tym, aby w każdym momencie obie macierze zawierały identyczne dane. W dzisiejszych czasach nie wystarczy już mieć redundancji w postaci dysków, nie wystarczy już mieć dwóch zasilaczy zamiast jednego, nie wystarczy mieć dwóch kart sieciowych zamiast jednej. Teraz potrzebne jest mieć po prostu dwa urządzenia zupełnie identyczne, pracujące niezależnie od siebie, ale w totalnej synchronizacji. Dzięki temu cokolwiek się zepsuje w jednym, drugie może przejąć pracę. Niestety jeszcze dzisiaj te urządzenia nie oferują synchronizacji po łączach WAN, czyli nie możemy sobie zrobić klastra na przykład na innym kontynencie, ale w przyszłości, rozmawiałem przed chwilą z panią z Synology i w przyszłości takie rozwiązanie również się pojawi. Już są prowadzone prace nad synchronizacją pomiędzy rozproszonymi geograficznie lokalizacjami.